Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. A dzisiaj trzeci odcinek Katarini Greyfax. No to, żeby nie przedłużać, lećmy z tematem. Horst podprowadził Greyfax i Szarych Rycerzy do pokrytego bagnami świata, znajdującego się na skraju oka Grozy. Gdy brnęli przez cuchnące moczary, Horst wyjaśnił, że Moriana służy bezpośrednio Bogom Chaosu i nie posiada własnych mrocznych ambicji co sprawiło, że nie zaufał jej nawet Abaddon oraz inne chaośnicze siły. Greyfax zauważyła, że pośród członków Ordo krążyły pogłoski, że Moriana była niegdyś infizytorem Ordomaleus, ale Horst energicznie potrząsnął szkieletową głową w zaprzeczeniu. Wyjaśnił, że Moriana jest starsza niż ktokolwiek z jakiegokolwiek Ordo i że pamięta ona jeszcze mroczne czasy herezji Horusa. Niespodziewanie, grupa Greyfax została zaatakowana przez demonicznych strażników Moriany, Istoty te przybrały fizyczne formy ukształtowane z kamienia i roślinnych materii samego bagniska. Demony stanowiły jednak niewielką przeszkodę dla inkwizytorów i szarych rycerzy, ale Horst cały czas ostrzegał wszystkich, że demoniczny świat, po którym teraz stąpali, to nic innego jak sztuczna rzeczywistość wyrzeźbiona przez Morianę z psionicznych energii osnowy. Nagle przed nimi wyłoniło się coś, co z wyglądu przypominało gigantyczny stalagmit. Ozdobiony symbolami zdradzickich legionów Astartes, podarowanych przez kosmicznych Maryń chaosu w ramach podziękowania za wskazówki od mrocznych bogów. Jakiś czas później wewnątrz niewielkiej jaskini odnaleźli Morianę. Była to pomarszczona starucha, ubrana w poszarpane zielone szaty. Widząca, ponieważ tak kazała się mianować, obiecała powiedzieć sługom martwego imperatora wszystko, co chcieliby wiedzieć. Greyfax, tak jak miała, w zwyczaju zagroziła starej kapłance śmiercią, ale ta odpowiedziała, że, mimo iż nie ma oka nocy, to jest jedyną osobą, która wie, gdzie się znajduje. Kiedy Katarzyna podejrzliwie zapytała, dlaczego starucha, sługa niszczycielskich potęg, chce pomóc sługom imperatora Moriana, odpowiedziała, że robi to z oczywistego powodu dla własnych korzyści. Stara kapłanka figlarnie stwierdziła, figlarnie stara, że jest zaskoczona widokiem nieumarłego inwizytora Horsta, a tym samym wyraziła niedowierzanie, że słudzy martwego imperatora zaczęli się parać nekromancją. Greyfax oczywiście była oburzona takimi oskarżeniami i po raz kolejny zagroziła kapłance. Justykar Genhein stwierdził, że ciągłe groźby Greyfax przynosiły przeciwny efekt do zamierzonego i zaczął zagrażać ich misji. I zaczęły te, te groźby zagrażać ich misji. Poprzez sieć Vox Genhein nawet pokłócił się z panią Inkwizytor, tłumacząc jej, że za moment starucha naprawdę umrze, nim zdąży podać niezbędne informacje, więc Katarina po, po, powinna przestać marnować czas na groźby. Zamiast tego Greyfax powinna po prostu zapytać i zaproponować kapłance coś w zamian. Wtedy Moriana chytrze odpowiedziała, że odpowie na każde pytanie imperialnych, tylko wtedy, kiedy Katarina Greyfrax grzecznie ją o to poprosi. Porytańska Inkwizytor omal nie zabiła jej na miejscu, na szczęście, Horst telepatycznie przypomniał jej, że obowiązek wobec imperatora jest ważniejszy niż jej własna duma, a jeżeli postąpi inaczej, to tylko przyniesie hańbę swemu ordo. Greyfax odpowiedziała, że jest zniesmaczona pomysłem poświęcenia idei, które utrzymują imperium w czystości i całości tylko ze względu na chwilowe zyski, ale Horst jedynie zakpił z jej przekonania o własnej nieomylności. Nieumarły inkwizytor cynicznie wyjaśnił, że teraz nic nie trzymał imperium w całości, są to obecnie tylko poszarpane resztki tego, co Mistrz Ludzkości siłą zespawał w jedną całość dziesięć tysięcy solarnych lat wcześniej. Ich celem jako jego sług i inkwizytorów jest dążenie do zbudowania czegoś lepszego, a nie tylko podpieranie gnijących zwłok imperium i udawanie, że wszystko jest takie, jakie być powinno. Skarcona przez nieumarłego inkwizytora Greyfax zdała sobie sprawę, że Moriana chce, aby ją zaatakowała, by mieć powód do odmowy współpracy, więc Katarzyna przełknęła dumę i bardzo uprzejmie poprosiła Morianę o informację, gdzie znajduje się oko nocy. W następstwie starucha odpowiedziała, że jej towarzysz Horst odzyskał przecież już oko nocy, kiedy jeszcze żył. Nieumarły inkwizytor natychmiast zaprzeczył tym zarzutom, a wtedy Moriana zdała sobie sprawę, że Horst nie pamiętał ich wcześniejszego spotkania, które odbyło się kilka terrańskich wieków wcześniej. Greyfax radośnie wtrąciła, że jeśli Horst naprawdę ma oko nocy, to nie potrzebują już żywej Moriany. Nieumarły inkwizytor był jednak zdezorientowany oskarżeniami staruchy. Wyznał, że nie pamięta jak i kiedy umarł. Moriana po tym wyznaniu okazała się bardziej otwarta na rozmowy. Starucha wyjaśniła, że potrzebuje Greyfax i reszty imperialnych do odzyskania oka ponieważ jeden z demonicznych książąt strzegł wieży, w której obecnie znajdował się pożądany artefakt. Demoniczny książę odebrał Morianie oko nocy, więc starucha zamierzała wykorzystać ludzi, aby zemścić się na bezczelnym księciu. Graveax niechętnie przyjęła ofertę staruchy i zapytała o lokalizację wieży, mimo że wewnętrznie każdy mięsień mówił jej, aby tego nie robiła. Moriana jednak, obawiając się, że w momencie, kiedy poda te informacje, to Katarina ją zabije, postanowiła wyczarować przewodnika, który poprowadzi imperialnych do miejsca, gdzie znajdowało się oko nocy. Horst stwierdził, że chociaż nie pamięta, jak umarł, to musiał już wcześniej spotkać Morianę i zawrzeć z nią taki sam układ. Jednak najwyraźniej nie udało mu się ukończyć misji i zdobyć oka. Gdy przygotowywali się do odejścia, Greifak sobie cała wrócić i zabić Morianę bez względu na wynik ich wyprawy. Ale wtedy stara jasnowicka odpowiedziała, że jeśli Inkwizytor tylko spróbuje ją zabić, to sama będzie tą, która polegnie. Zniesmaczona Katarina opuściła jaskinię Moriany, zdając sobie sprawę, że przekroczyła własne granice, które pozostawiła, która, własną granicę, która pozostawiła plamę na jej niegdyś nieskazitelnej duszy. Na pokładzie bojowego Thunderhawka Greyfax, Horst i szarzy rycerze udali się do nieznanego demonicznego świata. Chronili się przed demonicznymi siłami za pomocą bańki egidy utworzonej przez ich własne potężne psioniczne umysły a przez całą drogę byli prowadzeni przez figlarną plamę zielonego i niebieskiego płomienia, który był demonicznym chowańcem Moriany, Greyfax czuła, że jej własne myśli ją torturują i nie potrafiła do końca oczyścić swojego zbrukanego umysłu z myśli, że zmierza do bitwy u boku sługi arcywroga. Kiedy imperialni przeszli przez górną warstwę atmosfery, demonicznego świata, do którego skierował ich przewodnik, odkryli, że cała jego powierzchnia była zdominowana przez ogromną wieżę, która wydawała się migotać niczym eteryczny kryształ. Ognisty demoniczny Hochlik nazwał budowlę Wastyagard. Thunderhawk skierował się w stronę wieży, a wtedy imperialni zostali zaatakowani przez masę latających demonów. Bez wątpienia służących cinczowi, Osobliwy chowaniec Moriany skierował statek przez demoniczne hordy na parapet wystarczająco szeroki, aby maszyna mogła w miarę bezpiecznie wylądować. Pocisk ciężkich bolterów szarych rycerzy, pociski szary, ciężkich bolterów szarych rycerzy, które zostały wcześniej namaszczone krwią imperialnych świętych, okazały się zgubą dla demonów, zamieniając ich płonące, zmutowane ciała w empiryczną, fioletową mgiełkę. Po przebiciu się przez demoniczne hordy, Katarina i jej towarzysze weszli do wnętrza wieży przez najbliższą kratę, wciąż prowadzeni przez niezwykle gadatliwego chowańca Moriany. Pozostałe demony zostawiły ich w spokoju, wiedząc, że to, co czeka ich wewnątrz tej przerażającej budowli, jest o wiele gorsze nawet od ich niezliczonych hord, które w tej sytuacji jedynie przyniosłyby im czułe miłosierdzie. Wnętrze Wastiagardu okazało się krętym labiryntem, a przed utratą zmysłów i zgubieniem drogi chroniła ich jedynie bańka Egidy. Horst przyznał, że poznawał te korytarze, jednak nie mógł przypomnieć sobie nic konkretnego. Ostatecznie jednak pamięć nieumarłego Inkwizytora została pobudzona, gdy wkroczyli do ogromnej, trudnej do opisania przestrzeni. Była to sala ze ścianami, podłogą i sufitem, a mimo to w niemożliwy sposób tuż nad ich głowami kłębiły się chmury. A pod stopami wyrastała fioletowa trawa. Horst w końcu przypomniał sobie, jak przybył do wieży z paladynem Belikusem, po którym teraz nosił pancerz. W tym momencie wizja sali odpłynęła, ukazując piekielną scenę ludzkich postaci wijących się w agonii i torturowanych przez rogate demony na urządzeniach zaprojektowanych tylko do zadawania niewyobrażalnego bólu. Po bliższym przyjrzeniu się, Greyfax zdała sobie sprawę, że pośród tego makabrycznego tłumu dostrzega również swoją własną twarz. Następnie spotkali demonicznego władcę wieży, który ubrany był w pancerz imperialnego inkwizytora. Była jednak jedna mała różnica. W miejscach jego oczu znajdowały się tylko przerażające czarne, ropiejące oczodoły. Nieumarły Horst w końcu odzyskując wszystkie swoje wspomnienia wyjaśnił, że demoniczny książę opętał jego ciało podczas ich ostatniego spotkania, a w akcie desperacji inkwizytor dokonał projekcji swojej własnej duszy w ciele towarzyszącego mu Paladyna, aby wrócić do psionicznej latarni, którą pozostawił mu na Savaven. Jednak w tej samej chwili demoniczny książę wyznał, że nieumarły inkwizytor był stworzeniem ciemności, które oszukało Greyfax, by sprowadzić ją do tego piekła. Ognisty chowaniec nagle zatańczył nad demonicznym księciem, zachęcając imperialnych do zniszczenia bezokiego ok opętanego ciała Horsta. Nieumarły inkwizytor zaczął ich błagać, by tego nie robili, twierdząc, że jeśli jego towarzysze zabiją demona, to zniszczą również jego śmiertelną skorupę, tym samym skazując go na śmierć. Horst uważał, że istnieje inny sposób, aby wyjść z tej sytuacji. Łącząc moce swoich umysłów, wszyscy znajdujący się tam psionicy mogli spróbować wypędzić demonicznego księcia z jego ciała, którego używał jako tarczy. Przystając na plan Horsta, imperialni psionicy wyrzucili umysły poza bańkę rzeczywistości do Immaterium, a szarzy rycerze połączyli swoje energię w jedną, by stawić czoła demonowi na płaszczyźnie psychicznej. Tymczasem Greyfax utrzymywała potężną tarczę Egidy wokół ich dusz, a widmowy Horst zmierzył się z demonicznym księciem, który skradł jego ciało wiele, wiele wieków temu. Niestety Horst nie był w stanie pokonać przeciwnika i odzyskać ciała. Został ponownie wyrzucony wraz z resztą psjoników do bańki Egidy. Demon wciąż zamieszkiwał jego ciało, podczas gdy inkwizytor nadal był uwięziony w pancerzu paladyna Belikusa. Pokonany Horst dał Greyfax pozwolenie na zniszczenie jego ciała i zakończenie walki. Katarina nie marnowała czasu i zalała demona gradem pocisków swojego boltera, mimo że książę obiecywał im nieskończone sekrety mocy, jeśli tylko pozwolą mu żyć. Greyfax zakończyła walkę, odcinając demonowi głowę za pomocą swojego, za pomocą swojego miecza energetycznego, którym ostatecznie uciszyła jego obraźliwe oferty i próby przehandlowania parszywego życia. W tym samym momencie pancerz Horsta runął na ziemię, a jego dusza najwyraźniej w końcu uleciała do osnowy, tracąc raz na zawsze więź z fizycznym światem. W jego pękniętej czaszce Greifax odkryła czarny klejnot od wielkości ludzkiej pięści, który cały otoczony był ciemną mgłą. Było to bez wątpienia poszukiwane przez nich oko nocy. Moriana jednak miała rację. Horst odzyskał artefakt, w dodatku, przez sen cały czas miał go przy sobie. Greyfax umieściła oko nocy w chronionym scenicznym pudełku i razem z szarymi rycerzami opuściła Gard, kierując się w stronę serca Imperium i Prymarchy, któremu niezwłocznie musiała zdać raport oraz przekazać odzyskany artefakt. Demoniczny chowaniec Moriany również odszedł i chociaż Inwizytor poczuła wewnątrz siebie poczucie zwycięstwa. Mimo niebywałego poświęcenia Horsta, to szybko zostało ono zduszone przez wspomnienie e, wspomnienia wyborów, których musiała dokonać. Na jej duszy wciąż była plama, której, jak dobrze wiedziała, nie można wymazać. Jednak mimo swoich grzechów postanowiła, że wciąż będzie pokładać swoją wiarę i nadzieję w imperatorze i nawet jeżeli sytuacja zmusi ją do podobnych wyborów, to zawsze będzie robiła wszystko w imieniu Złotego Tronu. Tyle jeśli chodzi o historię o Katarinie Greyfax. Teraz coś o uzbrojeniu Katarini. Ma tak. No to ma mistrzowski bolter potępionych. Jest to typ boltera, który łączy kultową potęgę imperialnego boltera, z dodatkową wyrzutnią, która wystrzeliwuje, wystrzeliwuje błogosławione srebrne kołki, szczególnie zabójcze dla zepsutych przez chaos psioników. Broń ta jest ostatecznym, przenośnym narzędziem do osądzania tych, którzy władają nieczystą energią snowy. Mistrzowski miecz Energetyczny Pogromca Tyranów to miecz, który można napotkać w wielu rozmiarach oraz wariantach, najczęściej jednak wykonywany jest z Adamantium. Kiedy jego ogniwo energetyczne jest aktywowane, często przez dotknięcie kontrolki, znajdującej się na rękojeści, ostrze zostaje przesłonięte koroną niszczycielskiej śmiercionośnej energii. To energetyczne pole pozwala ostrzu przecinać ciało, kości oraz większość form pancerzy, dzięki czemu ten typ broni jest jedną ze skuteczniejszych podczas śmiertelnych starć w zwarciu. Psaj okulum. To dziwne urządzenie pozwala użytkownikowi zobaczyć psioniczne emanacje, które oświetlają czarowników aureolą nieczystych energii. Aura dominacji. Katarina Greyfax jest potężnym psionikiem. Jedną z jej zdolności jest aura dominacji, dzięki której może ona zmiażdżyć umysły swoich wrogów niezłomną siłą własnej woli, pozostawiając ich sparaliżowanych i niezdolnych do działania. Granat przeciwpsioniczny jest to niezwykle rzadki rodzaj granatu używany głównie przez Szarych Rycerzy, wysokiej rangi inkwizytorów Siostry Ciszy oraz zabójców ze świątyni Kuleksus. Z zewnątrz granat przeciwpsioniczny wygląda bardzo podobnie do granatów odłamkowych używanych przez wiele imperialnych sił zbrojnych. Jego rzadkość oraz moc wynika ze specjalnego składnika, który jest zawarty w ładunku wybuchowym. Adeptus Custodes z szacunkiem zbierają pył, który gromadzi się przy ciele imperatora ludzkości. Ten produkt uboczny tajemnych działań Złotego Tronu oraz metabolizmu imperatora posiada silny, negatywny ładunek antypsjoniczny oraz może wywołać u psjoników i istot związanych z osnową efekt podobny do tego wytwarzanego przez nietykalnych bądź posiadających gen pariacha. Zalety tej nieznanej substancji nie umknęły Ordom Imperialnej m, Inkwizycji, a zebrany pył jest używany prawie wyłącznie do budowy przeciwpsionicznych granatów, aczkolwiek niewielkiej ilości pyłu są czasami przekazywane jako święte relikwie dobrze ustawionym kardynałom eklezjarchatu. Kiedy przeciwpsioniczny granat wybucha, Święty pył rozprzestrzenia się w całym promieniu wybuchu, każdy znajdujący się w nim psionik poczuje, jak jego połączenie z, osnawą, z osnową zostaje gwałtownie zerwane, a wszystkie psioniczne czary aktywowane w promieniu zostaną zakończone z powodu nagłego odcięcia od mocy osnowy. To traumatyczne doświadczenie uniemożliwi psionikom e, użycie jakiejkolwiek mocy przez pewien czas, w zależności od siły, siły psionika i przerwie, e, przerwie działanie mm, Jakiejkolwiek mocy psionicznej, co może mieć potencjalnie śmiertelne konsekwencje dla jej użytkownika. Zerwanie połączenia z osnową jest również potężnym narzędziem do walki z demonami. Pomniejsze demony zostaną wygnane z przestrzeni rzeczywistej, ponieważ nie będą w stanie utrzymać swojej fizycznej formy w materium, a wielkie demony zostaną poważnie osłabione i staną się wrażliwsze na wygnanie i wszelkie formy, formy egzorcyzmy. Granat Krak. To rodzaj wybuchowego urządzenia używany przez siły zbrojne Imperium Człowieka. Granaty, krak, używają ładunku wybuchowego zdolnego do wybijania otworów w opancerzonych celach, takich jak pojazdy lub bunkry, a ich ładunek może nawet rozerwać pancerz. Zazwyczaj granaty, krak mocowane są bezpośrednio do pojazdów lub fortyfikacji za pomocą magnetycznych, klejących lub fizycznych zacisków. Mogą być również używane przeciwko większym stworzeniom, takim jak tyranickie bioformy. Granat odłamkowy to jest ostatnie, e, ostatnia rzecz z wyposażenia Katariny Greyfax, e, czyli standardowy granat przeciwpiechotny powszechnie używany przez siły zbrojne Imperium Człowieka. Wytwarza podmuch odłamków, który może zniszczyć nieopancerzone oddziały piechoty. Siłą rażenia wybuchu zmusza wroga do schowania się za osłoną, w efekcie czego neutralizuje wszelką przewagę ruchową wrogich sił, przygniatając ich do pozycji. Tyle jeśli chodzi o Katarinę Greyfax. E, fantastyczna e, przygoda. No, bardzo ciekawe informacje, mam nadzieję, że również Wam się podobało, lajkujecie, subskrybujecie, wiadomo, co tam robicie, oglądacie reklamy, klikacie w reklamy, no i kto ma możliwość, ten subskrybuje na Patronite. Dzięki temu wszystkie, wszystkie takie rzeczy właśnie są, dzięki Wam są pisane i potem przeze mnie tłumaczone. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć! Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.